Czas.
Drugi konkurent.
Czy nie?
Super J D.
Da, jajko na głowie ląduje.
Jul.
Nie! Nie. Będzie.
Kto chce jajko, to pisze hashtag jajko na
Ej, mog...
Trzy.
głowie.
Jajko na głowie Marta.
Dobra, rozbijam, Junior. Pójdę potem się myć. Poprowadźcie streama i beze mnie nie walczcie.
Dobra.
Dobra.
Spoko.
Umyję.
O, kolejne jajko na głowie.
Dobra, lecimy.
Nie, nie, ja cię ostrzegam.
Junior, ja się
Będziesz żałował.
Trzymamy.
boję!
Trzeba trzy razy tak zrobić, tak?
O, żartuję.
I co?
Boję się!
Dobra, zrób to tak powoli, tak.
Kilka razy nam streama wywaliła, a już było dzisiaj cios.
Patrz. Zrób takie coś. Tak? I tak wolno i tak będziesz przygniatał.
Dobra.
To najlepsze będzie.
Dobra.
Jak tak z całej siły to pryśnie, mówię ci.
Shota.
Nie rób całej siły, bo na nas pryśnie. Tak przygnieć.
Dobra.
Będzie najlepiej, mówię ci. Bo jak tak z całej siły to...
Boję się.
Nie z całej siły.
Nie wiem, boję się. Dobra, już lecimy,
Przyciśnij tak, przyciśnij,
Ochrona!
lecimy już.
Jajko na głowie.
najlepiej będzie, mówię ci.
Dobra, lecimy, cicho.
Przyciśnij te jajko, mówię ci.
Trzy, cztery.
Muza. Przyciśnij. Kurde, na mnie poleciało!
Kurde, Junior! A! Dymy! Idę!
Kurde, weź!
A!
Jakby gilona.
Żółtko!
Dobra, idź stąd.
Idę!
Ścierkę możesz przynieść, albo ktoś.
Idę się umyć. Zamknijcie drzwi, aby wyczyścić.
Bijemy się.
Łe, jajko poleciało na mnie. I co teraz? Fuck.
Bijemy się.
Ej, nie! Co ty robisz? O, na szczęście nic się nie stało. Super J D.
No nie popsułam swoje jajo.
A, popsuła se jajko.
Ja też to robię.
Będzie, będę miał słabszego rywala. O, Julka, dawaj chusteczki nawilżające. To trzeba posprzątać.
Wątpię, że tam ktoś.
Co ty, Damian, nie miał golić głowy. Ale co się stało?
To jajko przykład.
O, dobra, daj tu. Czemu ty na te, ten śluz, kurde, z jajka rzuciłaś? Teraz mam trudniej to otworzyć. Julka, po wojaku jesteś. O!
Nie chcę, żeby Kuba zobaczył.
Dawaj, bo korektor zaschnie.
Dobra. Teraz trzeba to posprzątać, gietrek.
Zejdzie.
Pietro.
Nie zejdzie.
Zejdzie, zeszedł korektor.
Po wojaku.
Idę jajo wyrzucić.
O, Mati Pawłowski!
Ona swoje jajko wyrzuciła.
Siema! Szkoda, że dopiero teraz wbiłeś.
Właśnie ma. Trzeba było przyjść.
O kurna, rozbiłem jajko na głowie.
Siema Batusi. O! Telefon aż mi spadł.
O Boże. Ale mam mokre włosy.
Lil Supełek.
Oli, oli, o. Oliwka podobno wywaliła jajko swoje.
O.
Ja tu siedzę.
Ja tu czekaj, bo muszę z widzami...
No halo!
Jajko na głowie wylądowało już aż szamponem włosy umyłem.
dwadzieścia lajków to
O, damy...
Nie gadajcie, że dwadzieścia, bo kolejny...
Jakie dwadzieścia, co?
Tu mokra podłoga od ślulu.
Gdzie?
Łaje,
Od
Kurde.
muszę.
ślulu.
Dobra, po live'ie się to posprząta.
Wersja mógłby
Siema, stawcie lajka, G B S jest dobre, co, dwa, co dziesięć lajków jajko na głowie i jajkami się tu.
Dobra, my mieliśmy się tłuc. Mieliśmy się tłuc.
O!
Walczycie na jajka.
Tłuczcie się.
Teraz Julka z Juniorem.
Julka, muszę ci coś powiedzieć. Jest dwadzieścia. Dawaj teraz zmień co.
Ugotowane.
Wiecie, oglądasz live
Ugotowane.
Co?
pers
Ugotowane. To czyli teraz gorsze, bo z multiką zostawiacie. Trzeba udostępniać, żeby realne wyświetlenia, lajki osoby były.
Może zaczniesz tak, że od ilu osób na live'ie rozbijasz jajko. Jak będzie dwadzieścia lajków, plus to, że będzie piętnaście osób. Dobra?
Dobra.
To będzie najlepsze.
To mokre. Twarde.
Bo musi być przynajmniej tyle osób, żeby było jajko na głowie.
Junior. O nie, jedna krecha!
This is mine.
Dobra, robimy.
Ej, ja jest, jeszcze jest nasza siła.
Ucieczkę na, od... na bezpieczną odległość.
Uciekamy wszyscy.
To oddaj maskę.
Ej, dajcie ręczny.
To jest you.
Jajko na głowie, co dwadzieścia lajków challenge.
A to gotowane. Gotowane.
Naprawdę.
Chyba.
A mówiłaś, że nie wiem. To ja nie wiem.
Słysz.
Dobra, teraz gotowane na zmianę.
A jeżeli na telefon poleci, to co się
Dobra, mam maskę.
No co ty?
stanie? Jeżeli na telefon poleci.
A dobra, weź.
Ej, czy to nie było?
Junior, maskę!
No załóż.
Maskę!
To jest normalne.
Dobra, teraz jajko, zaczynamy.
Kuba, jakim ty grałeś?
Boże.
Pokaż!
Łokieć pięta ci psykola.
Czekaj, stój.
Po prostu mi live'y co chwilę...
Gang będzie gangsta, czekaj.
Live'y mi co chwilę wywalało, weźcie udostępnijcie, bo ripy były co chwilę, ale live'a na stałe nie wywaliło.
Zaczekaj.
Obrazek wygląda jak jakiś horror.
Chodź Junior, pokaż tu gangsta, pokaż maskę.
O!
A to są gangsterzy. Ja jestem haker.
Pokaż się Julka.
O, ekipa gangsterów.
Dobra, jajeczko. Teraz nie...
Uciekam!
Dobra. Trzy, cztery... Oh shit.
Ha.
Are you...
Nie bluźnij mi.
Pa!
One up, up.
Jajko na twarzy je persa.
Oh shit.
Twoje Jul zjem.
Łokieć pięty, ta, jojo, rojo, Izak.
Dawaj ten tutaj Po!
Wobec
Jul.
O!
Zostaw tak jajo.
Jul. Jem Jula.
Zostaw tak jajo. Zostaw tak jajeczko, kochane.
Julien.
Zostaw.
Dobra, ja uciekam stąd.
Idź się.
Robisz nam problemy techniczne.
Junior, otwórz drzwi. Otwórz drzwi, Junior.
Albo...
Otwórz.
Persja to są problemy.
A, dobra.
Michał, przyniesiesz talerz jakiś malutki. Do jajek.
Jak?
Taki malutki talerz.
I zamknij Junior,
Tutaj masz talerz.
Łokieć
To
zamknij.
te brudne
brudne.
Dobra.
włosy twoje jaja to.
Nie!